Witam w kolejnym odcinku, ja jestem Dominik. Tym razem pokażę Wam paczkę, jaką dostałem od firmy Genesis. Tak ona wygląda. W siatce jest naprawdę masa upominków. Otóż wygrałem tą paczkę w konkursie, który był na fanpage'u Genesisa. Zawsze tak jest w unboxingach różnych. Jak ludzie coś wyjmują, to zawsze zaczynają wyjmować po prostu te najgorsze rzeczy. U mnie będzie na odwrót, ponieważ najpierw wyjmę najlepszą, a na samym końcu wyjmę najgorszą. Dobra, no to mamy pierwsza rzecz. Tadam! Myszka Xenon 2000. Podświetlane RGB, 3 dodatkowe przyciski, 3000 DPI i jeszcze tam wiele innych oczywiście wypasiorów. Jeszcze widzę naklejeczka gift card G2A na euro 50. No dobra, od razu dodam, że nie mogę się doczekać, kiedy zrecenzuję tą myszkę. Teraz nie będę jej oczywiście omawiał, bo teraz filmik jest po prostu o całej tej paczce, prawda? A nie o myszce, więc obserwujcie mój kanał, najlepiej go zasubskrybujcie już teraz, abyście nie ominęli recenzji tej myszki. Nie mogę się doczekać po prostu, kiedy ją zrecenzuję. Dobra, kolejną rzecz wyjmujemy. I jest to worek. Worek na co? No na buty. Coś po prostu dla gimnazjalistów podstawówki, no ogólnie dla dzieci, które chodzą do szkoły na WF. Tu się tak fajnie zaciska. I tadam, niespodzianka, buty już nie wypadną. Dobra. Kolejna rzecz. To dla mnie akurat było niepotrzebne, ale myślę, że komuś się przyda. I teraz wyciągamy. Tadam! Piłeczka, jak oni to napisali na swoim Facebooku, piłeczka antystresująca. Raz, dwa, trzy. Kurde, ale się odstresowałem. Normalnie relaks. I teraz jest komin, więc tak. Z przodu jest taki, a z tyłu jest taki. I ja teraz spróbuję go założyć. Zakładamy komin. Ta, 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 tam. No i tak właśnie się chodzi w kominie. Zarąbiście, dobra, żartuję. Ciekawe, jak to wygląda na kamerce. Dobra, teraz jestem, myślę, że... No dobra. I w ten sposób naprawdę możemy się wybrać. Gdzie właśnie się możemy wybrać? Ale myślę, że na przykład do szkoły albo do kościoła. Taki komin jest po prostu idealny na lato, bo to jest normalnie super. A wiecie, jak się najwygodniej to się w nim je po prostu jabłka, bo tutaj mam jabłko akurat, więc po prostu trzeba jeść tak.
Wyciągamy kolejną rzecz, jest to taka nakładka na klamkę, co nie? Chyba nakładka na klamkę. Do not distribute, tam, że nie przeszkadzać i tak dalej. Gaming Mode Activation. I na końcu, tak jak obiecywałem, a nie, jeszcze jest to. Chwila, dobra, to teraz mamy kod podarunkowy G2A na wartość 1,5 euro. I na końcu ostatnia już rzecz, długopis. Tak wygląda długopis. Czarny długopis, który zaraz zobaczymy, na jaki kolor on pisze. Na niebiesko, proszę Państwa, niesamowite. Czarny długopis pisze na niebiesko. www.genesis-zone.com. Dobra, i to by było, myślę, że już wszystko z tej całej paczuszki. Zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmików, w którym jest naprawdę bardzo dużo recenzji różnych produktów. Słuchawki, mikrofony, na przykład ten, jeszcze inny. Klawiatura Genesisa jeszcze jest zrecenzowana, właśnie to. Jezus, jak ona się pięknie świeci. Dwa poziomy podświetlenia, pulsujący. Wy teraz pewnie tego nie widzicie, bo ja bym musiał pogasić światła. Może teraz coś widzicie? Widzicie, jak się świeci? Ej, kurde, coś nacisnąłem, że się nie nagrywa, co nie? Jest gnój. Jest gnój! Nie nagrywa się! Dobra, raz, dwa, trzy. Chujston, problem naprawiony. Już się nagrywa. No dobra, to mam pełno recenzji. Mam również naprawdę wiele innych ciekawych filmów, na przykład trochę o piłce nożnej, to znaczy dwa dokładnie, na przykład o żebraniu. Filmik zrobiłem fajny, jakie są prawa żebrających, do czego mają prawa, do czego nie mają, dlaczego na przykład polska policja oraz Straż Miejska nie mogą się pozbyć osób żebrających. To jest bardzo ciekawy temat, filmik 4-minutowy, więc tam bardzo wszystko fajnie wyjaśniłem. Akurat robię reklamę, bo uważam, że jest to jeden z ciekawszych filmów na moim kanale, więc tak, jeśli chcesz zobaczyć recenzję tej myszki oraz wielu innych, zapraszam do subskrypcji, zapraszam również do obejrzenia poprzednich odcinków, gdzie mam właśnie pełno testów, recenzji różnych produktów i myślę, że tyle. Pamiętaj, żeby właśnie jeszcze kliknąć ten dzwoneczek, prawda? Bo jak klikniesz subskrypcję, to po prostu subskrybujesz i nic. A jeśli klikniesz subskrypcję i dzwoneczek, to jak wejdziesz na stronę główną YouTube'a, to zawsze ci się w propozycjach wyświetlą moje filmy, więc po prostu ich na pewno nie ominiesz, a moje filmy są po prostu ciekawe, więc no po prostu ja się z wami żegnam, do widzenia. To już jest chore, bo ja się naprawdę 2 minuty już żegnam. Do widzenia, do widzenia.